Zapraszam na scenę Robsona RBS, tak kazał się tytułować, i Doro. RBS i Doro walczą ze sobą o wejście do ósemeczki. No dobra, chłopaki. Judges, are you ready? Wiedziałem, że Mateusz Natali zrozumie, on cały czas wywiady po angielsku prowadzi. Dobra. Papier, kamień, nożyce. Raz, dwa, trzy. Jeszcze raz, musisz jednocześnie wyciągnąć łapę. Raz, dwa, trzy. Okej. Doro zacznie, a na temat, który brzmi po znajomości. Po znajomości.
To już wiemy, jak się dostałeś. <laughs> Zajebiście.
Yeah.
Wow. Dobra, szczerze, to pierdolę presję, ale wytłumacz nam, jakie masz z nimi koneksje.
Doro.
Dobra, tak, ej, weź to odbij. Szczerze nie wierzę, żebyś się dostał po znajomości i generalnie jesteś już trafiony, bo na freestylu zawsze byłeś pizdą nieznajomy i dobra, tak, to jest prosta sprawa, tak ci to jebie, że będziesz miał twarz nie do poznania i to jest tak, to już kurwa trafia w ciebie, a co tutaj robisz? To ja nie wiem. Dobra, generalnie wbijam dobrze i jadę dalej. Ja wiem, dlaczego tu jest, przez przypadek. Dobra, generalnie weź się zamknij, a teraz dam ci majka i podmieniaj przez przypadki.
Ej, ej.
Okej.
Ej.
Pora na wejście na temat RBS. I temat dla ciebie na 40 sekund to granica bólu.
Ej, ziomeczku. Co ty pierdolisz?
Granica bólu.
Czy jestem tutaj z przypadku?
Jedziesz.
Granica bólu dla ciebie ja wyznaczam. Stary kurwa, twój freestyle to motherfucker. Powiem ci teraz, chcesz znać Tupaka. Niestety kurwa jestem dzieckiem kurwa stóp trzepaka. Ej, jestem tutaj w przypadku, a ty jesteś kurwa gównem w mieście. Powiem ci stary, więc unieście w górę ręce. Twój rap kurwa niesie się chujowo ziom w podzięce. Jesteś wyluzowany tak jak MC. Powiem ci kurwa, lecę ziomek w tej piosence. Na chuj ziomek tutaj masz sędziów za sobą. Jesteś kurwa osobą dla mnie wrogą. Twoja młodość przeminęła z wiatrem. Ej ziomeczku, rymy moje tak jak rymajster.
5. Okej.
Dobra.
Pora na wymiany po 30 sekund. Bez tematu.
Dobra.
Doro.
Granica bólu.
Granica bólu, typie, weź mnie nie wkurwiaj. Teraz wiem, jak już wygląda ból dupska. Widzisz generalnie... I w sumie powiem ci tak, bo dla mnie to jest śmieszne. Przypierdolę ci, ale uwierz, będzie bezboleśnie. Dobra, generalnie gram nieźle na bitach. Nie rozmazaj się, bo i tak cię nie będę dotykał, więc widzisz? Weź pomyśl, to naprawdę no w mikrofonach jest niezły dotyk. Chcesz gadać o bólu? To jest prosta sprawa. A masz, kurwa, no chytaj sobie apap. Dobra, generalnie wbijam dobrze, ziomek. Chyba zażyłeś jakiś kurwa ibuprofen i to jest tak. Jedziesz tutaj słabo, szmato. Za bardzo się znieczuliłeś, co to był, paracetamol? Dobra, widzisz, to naprawdę nieźle gra.
Zmiana!
Teraz ty lecisz, brat.
Ziomek, mówisz do mnie brat, wyruchałem twą dupę, stary, lepiej zasiądź kurwa na komputer. Powiem ci kurwa, psujesz ziom tą nutę. Jesteś kurwa, twoje rymy są ziom smutne. Koszulka kurwa wyprasowana. Powiem ci kurwa, spierdalaj z tej sceny, nara. Masz grzyweczkę, tak jak Che Guevara. Sprawdź to ziomeczku, jesteś po 5 browarach. Mówię nara, to wrocławska scena, stary. Znasz mnie kurwa, styl ziomeczki Mena. Na chuj tak się tutaj kurwa krążysz. I tak ziomeczku kurwa wniosków nie wyciągniesz. A wiesz dlaczego? Bo mi kutasa pociągniesz. Sprawdź mnie ziomek, moje rymy są okrągłe. Znasz kurwa pi r kwadrat.
Zmiana!
Koszula wyprasowana, to było słabe. Dla niego żelazko, kurwa, to wielki wynalazek. I to jest tak. Ja pierdolę. Śmieszy mnie ten typ, kurwa, bo wychowała go ulica. Przede wszystkim pizdo, to chujowo latasz na bitach i to jest tak. Zjebie, Rychu Peja by się obraził na ciebie, więc to jest tak. Dla mnie to jest słaby gracz, więc przestań pierdolić cipo i weź się w garść. Ja pierdolę, on jest taki twardy, a dla mnie na wolno niestety jest zbyt marny. Naprawdę nie masz do mnie podjazdu. Kurwa, ile jeszcze dostanę takich łaczków? Ej, jesteś kurwa ode mnie lepszy i umarłeś, zabieram twój nieśmiertelnik.
Okej!
To będzie fajne, twój nieśmiertelnik kurwa będzie dla mnie skalpem.
Zmiana, ostatnie wyjście.
Ej, ej. Ej ziomeczku, co ty gadasz? Przecież kurwa nie wiesz, gdzie jest twoja równowaga. Powiem ci kurwa, działasz tak jak maga, przyprawiasz rosół, więc stąd kurwa spierdalaj. Powiem ci stary, masz okulary, nie wiem kurwa czego ty chcesz. Chcesz kurwa pobić mnie, niestety nie wiesz jak jest w moim mieście. Więc unieście w górę ręce, żeby tu dać cipę, które stoją ziom w kolejce. Raczej nie, rozkładam tutaj ziomek lejce. Jesteś taki mocny jak Pudzianowski, dlaczego ciągłej nocy się kurwa ziomeczku moczysz? Powiem ci kurwa.
Koniec! Brawa dla nich za bitwę! Ostra walka. No i dobra. Nie uciekaj, werdykt jeszcze, jakbyś mógł nie uciekać. RBS czy Doro? Zapytam was szybko. Czy lepszy w tej walce był Doro?
Czy może RBS? Okej, sędziowie, lewa ręka Doro, prawa RBS. 3, 2, 1. Okej, Doro.